A dzisiaj to jest na dzisiaj ostatni odcinek na dzisiaj. Dzisiaj mój, przepraszam widzowie, że mówię tak dużo razy dzisiaj, ale mój wierny widz Kacperek, jakiś taki, nie wiem, jak on się nazywa, ale Kacperek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Nie wiem, dlaczego on się zablokował. Dobra. Idziemy za nim. Chyba to on. Czy to właśnie jest on? Nie, to jakiś Rico. Dobra. Gdzie on jest? Dobra. Poczekamy, aż będzie chciało stradować. Dobra, dobra. Widzowie. On to normalnie hardcore. To mu wszystkie pety. Dobra, mówi w komentarzu, że mam mu nic nie dawać. Widzowie, czy wy to widzicie? Jaki to on jest hojny. Znaczy, nie jest hojny, on jest taki normalnie. Widzowie, czy wy to widzicie, jakiego on mi daje peta? Widzowie, napiszcie Kacperek, to przypnę wam serduszko. Za to, że dał mi peta. Ja już go muszę sobie od razu trade'ować. No ja muszę z tego podbaka zrobić. Dobra, widzowie. Czy wy to widzicie, jakiego on mi dał peta? Wow, a takie wow, wow, wow. Napiszcie w komentarzu Kacperek, to wam przypnę serduszko.
Dziękuję ci, Kacperku, za tego peta bardzo. I prosiłbym cię, Kacperku, żebyś dał mi trochę więcej petów, bo i dobrych, bo mam takich już mało. Dobra. Jeszcze raz go stradujemy. Nie, proszę cię, Kacperku, żebyś dał mi jakiegoś petka. Dasz? Za tego. Weźmy może takiego reniferka. Albo no niestety, tym razem Kacperek nie chciał mi dać takiego żadnego peta. I prosiłbym, Kacperku, że chociaż jeszcze jednego takiego reniferka złotego. To wtedy byłbyś na kolejnym odcinku. Jeśli to słyszysz, jeśli mnie oglądasz. Wow, widzowie, czy wy to widzicie? Ale jakiego on mi peta dał? Ile mi on będzie zarabiał, widzowie? No nie no. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu Kacperek, to wam przypnę serduszko, bo Kacperek to mu chyba już nie będę się kolegował w Robloxie. I jeśli podacie swój nick, to was również dodam w Robloxie. Mam mało przyjaciół w Robloxie. Tak, to mam moje stare konto. Czasem mój brat na nim gra. I jeszcze jego konto. Czy jego? Nie. Czy on już ma tamtą strefę? Widzowie, czy wy to widzicie, jaki to jest dobry pet? Ten Kacperek mówi, że da mi jednego peta na milion. Ale tego już się, Kacperku, nie spodziewałam. Dziękuję ci za tego peta bardzo. Serduszko dla ciebie. Zobaczymy, ile tego jeszcze jest.
Napiszcie komentarz, czy chcecie jakiegoś live'a, to chętnie zrobię. Ale tylko z widzami, jak już będę miał takich 5-10 znajomych w Robloxie. Napiszę do niego. Albo nie, bo i tak mi w Robloxie niektóre słowa nie działają. Coś zrobimy teraz na przykład. A myślę, że takie pety. Coś z niej dostanę? Przynajmniej. Dobra. Co? What? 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 What the... Co? Widzowie, to jest chyba najlepszy odcinek z Pet Simulator. Dobra. To podgłoszę dla was, żebyście coś słyszeli. I napiszcie swoje niki w komentarzach, to was chętnie dodam, albo wy mnie. Jakby co, to mój nick to Sebiksior ty. Z dużych to jest Sebiksior i z dużych T na koniec y ty. Prosiłbym was o to, żebyście napisali w komentarzu wasze niki. I oczywiście nasz Kacper się odważy, więc bądźcie też tacy dzielni i również dajcie mu na nick w komentarzu. Jeszcze raz spróbujemy. Nie ma go? Jest, tylko. Dobra. Inaczej on się nazywa Nob. Jak w sumie jest.
Sam nie chcę, dobra. Weźmy teraz jakąś liko. Czy jakiegoś liko. To? To, co? Dobra, nie umiem tradować. Dziękuję Ci, Kacperku, za te pety bardzo. Znów moje serduszko dla Ciebie. Bo to mój pierwszy pet od widza. Dobra, robimy tą skrzynkę. Piszę. Coś tu nie wyszło. Widzimy się po przerwie, już ta skrzynka już trochę tak będzie miała. Jesteśmy po przerwie. Ta skrzynka to bardzo długo się robi. Dobra. Idziemy może sobie do tej strefy. I bardzo bym cię prosił, Kacperku, żebyś mi dał takiego bardzo dobrego peta, albo wy widzowie, podajcie swoje niki. No i jak macie bardzo dobre pety, to możecie mi je dać, bo jestem takim mini nobel w tej grze. Teraz jeszcze ten prosto z tym petem, co mi Kacperek dał. Ale wy to widzicie. Napiszcie, czy macie tą strefę. Dobra. Kto ma, to również przypnę wam serduszko. Chciałbym ją mieć. Dobra. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, czy macie tę strefę. Jak macie, to przypnę wam serduszko. I również napiszcie Kacperek w komentarzu, to również wam przypnę serduszko.
Pamiętajcie, że zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Pamiętajcie również, żeby wpisać swoje niki w komentarzach, żeby was dodał do znajomych. No i co? Wystarczy się pożegnać, więc cześć, dziękuję Ci, Kacperku, za peta, bardzo serduszko do Ciebie znów mówię i cześć.